And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, tutaj LilianneSolis, a na waszych ekranach giereczka Honkai Star Rail, a my lecimy wraz z Boothillem w Dreamflux Reef z kontynuacją Trailblaze Continuous Quest, czyli fabuły głównej, ale jednak dalej pobocznej i jest, są to questy z aktualizacji dwa kropka sześć. Tak, przełączyło nas ostatnio na perspektywę tego kowboja i była tutaj mała zadyma i nie ukrywam, że jestem ciekawa, czy będzie więcej takich zadym, ale lećmy już w takim razie dalej z questikiem. Ym, gdzieś mamy iść na ja, kurde, myślałam, że tam do tego, jak to się nazywa, że tu mamy wejść, o, zrobić taki e, spad jak w Mission Impossible. Nie ułatwiacie nam sprawy.
You're not making things easy here. You say you're a Slumbernana Monkey fan, but you can't even answer any of my questions.
Mówisz, że jesteś fanem małpki Slumbermana, ale nie potrafisz odpowiedzieć na żadne z moich pytań. Czekaj, czekaj.
Wait, wait, I just slipped my mind for a moment.
Na chwilę wypadło mi to z głowy.
I think I got it.
Chyba zrozumiałem.
Number twenty is...
Numer dwadzieścia to...
is...
to...
May all see the world for what it is, an arc waxing into perfection.
Niech wszyscy zobaczą świat takim, jakim jest łukiem zmierzającym do doskonałości.
What nonsense are you spouting?
Co ty bredzisz? Lepiej idź do domu.
You'd best go home for now.
Wydarzenia, które organizujemy w ciągu najbliższych kilku dni, nie są takie jak wszystkie inne.
The events we're holding over the next few days aren't like any other. Jumping on the bandwagon isn't going to nab you an entrance ticket.
Wskoczenie na ten wóz nie zapewni ci biletu wstępu.
Hold it right there.
Zatrzymaj się tam.
Here for the Slumbernana Association event, sir?
Przybyłeś na wydarzenie Slumbermana Association, sir?
Got your membership card with you?
Masz kartę członkowską? Będę jej potrzebować.
I'll need your member I D.
What the banana sundae are you talking about?
Co ty do banana do mnie mówisz?
Exit's over there, sir.
Ech, kolejny niewtajemniczony.
We don't welcome anyone but true fans of Slumbernana Monkey here.
Wejście tam jest, proszę pana. Nie witamy tu nikogo poza prawdziwymi fanami Slumbermana Monkey.
Now, listen buddy.
Słuchaj, kolego, nie każ mi powtarzać.
Now, don't make me repeat myself.
Uwielbiam banany.
I love me some
Nie chcesz komplikować rzeczy bardziej niż to konieczne.
You don't want to make
No i znowu wyciągnął broń, tak jak uwielbiam, jak kiedy to robi za każdym razem. O, o, odłóż broń, panie!
Put the gun down, sir.
Możemy o tym porozmawiać bez wpadania w panikę.
We can talk this out without going bananas. I gather you're keen on checking out the event?
Rozumiem, że chcesz sprawdzić to wydarzenie? No cóż, w porządku i w ogóle spoko, wchodź.
Well, that's fine and all.
Ale nie mogę cię po prostu wpuścić.
But I can't just let you in.
Jeśli naprawdę jesteś zainteresowany, dlaczego nie zaczniesz od dowiedzenia się czegoś więcej na temat Slumbermana Monkey?
If you're really interested, why not start off by learning more about Slumbernana Monkey?
Jak ta laska sprzed chwili?
like I give a passphrase just to get through this door.
Trzeba podać hasło, żeby przejść przez te drzwi. Nie, to nie było hasło, ale test wstępny, aby zostać członkiem Society.
No, it, it wasn't a passphrase, but an entrance test to become a member of the society.
W końcu organizujemy niesamowicie ważne wydarzenie w środku.
We're hosting an incredibly important event inside, after all.
Każdy chce być jego częścią.
Everybody wants to be a part of it.
Brzmi imponująco.
Sounds impressive.
Zapisz mnie, partnerze. Ej, teraz zastanawiam się, czy to jest literówka? Czy to był zabieg celowy, że on się prze-, przejęzyczył? A czekajcie, jak ja to wysłyszę. Bo to powinno być partner, ale... Ej, ogólnie sprawdziłam to słówko i okazuje się, że to jest dialekt amerykański, więc można i w ten sposób.
Eee, to wiele trudniejsze niż się wydaje.
You won't be able to pass the test unless you're an expert on Slumbernana Monkey.
Nie zdasz testu, jeśli nie jesteś ekspertem od Slumber Nana Monkey. Mogę spróbować.
I might as well give it a shot.
Musi być łatwiej niż przebicie się przez ścianę.
Gotta be easier than breaking my way.
Dobrze.
The Slumbernana Association is always happy to make more friends.
Slumber Nana Association zawsze chętnie nawiązuje nowe znajomości. Czy jesteś gotowy na wyzwanie?
Are you ready for the challenge?
Od którego z tych pytań chciałbyś zacząć?
Now, which of these questions would you like to start with?
Hierarchia członkowstwa Stowarzyszenia Slumber Nana. Do jasnej anielki, co to za w ogóle pytanie?
Man, my Sunday. What kind of questions are...
Uh, looks like you're completely clueless about Slumbernana.
Wygląda na to, że nie masz zielonego pojęcia o Slumber Nana. To są po prostu oczywiste rzeczy, wiesz o tym?
These are pretty much no-brainers, you know?
Przykro mi, ale na razie nie mogę cię wpuścić.
Sorry, I, but I can't let you in for now.
Czy <gasps> on zagwizdał? Tak, on zagwizdał. Ojej.
Partner, your luck.
Partnerze, masz szczęście. Gdyby to był mój biznes, radziłbym sobie innymi sposobami.
If this were my own business, I'd be making my way through by other means, but since I'm just okay, we'll do things your way.
Ale ponieważ tylko pomagam, nie mogę robić za dużo zamieszania. Okej, zrobimy wszystko po twojemu. Jak trudne może być kilka pytań?
How hard can a few questions be anyway?
Czy on poszedł wkuwać odpowiedzi na sprawdzian? Chyba tak. No dobra. O, Robin! Hello, lady. My biegniemy, my kroczymy.
We run, we strive. Miss Robin, am I singing it right?
Pan Robin, czy, czy zaśpiewałam to dobrze?
Mm-hmm.
Mhm, radzisz sobie wspaniale.
You're doing wonderfully.
To przypomina mnie.
That reminds me, shall I give you a tip?
Czy mogę ci coś powiedzieć?
You learn fast.
Szybko się uczysz, ale to w końcu zaawansowana technika śpiewania.
This is an advanced singing technique after all.
Nie zadziała, jeśli nie zadbasz o swoje gardło.
It won't do if you don't take good care of your throat.
Ona <gasps> robi czarmary.
Uh,
Uuu. Czy coś się stało, panno Robin?
Is something the matter, Miss Robin?
Nic się nie dzieje.
Nothing's wrong.
Po prostu za bardzo się martwiłam.
I was just worrying too much.
Wszystko wygląda dobrze.
Everything is looking good.
Mhm, ona kłamie. Nie mogę uwierzyć, że spotkałem super gwiazdę i to w takim miejscu.
I can't believe I just ran into a superstar. In a place like this, too.
<laughs> It's okay.
<laughs> Wszystko w porządku. Ten starszy brat tutaj jest dobrym człowiekiem.
This big brother here is a good man.
Dlaczego nie pójdziesz i nie będziesz się teraz dobrze bawić gdzieś indziej?
Why don't you go and have fun somewhere else for now?
Jak się jej pozbyła, nie wierzę.
Big brother.
Duży brat? A może powinnam po prostu zostawić pan?
Um, maybe I should have just kept it at Mister That have been better?
Czy to byłoby lepsze?
<laughs> In any case, Mister Boothill, it seems you put your travels on hold after that incident, too.
W każdym razie, panie Boothill, wygląda na to, że pan również zawiesił podróże po tym incydencie. Czy dobrze się pan bawił w Penacony?
Are you enjoying your time in Penacony?
Ojej, ona mówi do niego na per pan. Mm. Czy podobało mi się?
Enjoying?
Ha, raczej oszalałem.
More like going bananas.
Banany. Po prostu nie mogę złapać przerwy.
Bananas. Just
Panie Boothill, ty...
Mister Boothill, you... Huh?
Co?
Hang on.
Poczekaj.
Sorry. Please keep still for a minute.
Przepraszam, proszę zostać jeszcze chwileczkę. Czy ona go naprawi?
What in the forking hell are you...
Co ty do cholery robisz?
Uh,
Cholerka? Kurka?
fudge!
Kurna!
<laughs> Oh, shirtballs, I'm back to normal!
O! Motyla noga! W cholera! Wróciłem do normy!
I knew it.
Wiedziałam.
There's a noise around Mister Boothill, too.
Wokół pana Boothilla też był ten hałas.
Two? Sounds like you've encountered this before.
Również? Brzmi, jakbyś już się z tym spotkała.
So, what in tarnation's going on with all this banana?
Więc co do cholery dzieje się z tym całym bananowym biznesem?
I wish I could tell you I figured out what it is.
Chciałabym ci powiedzieć, ale dalej nie wiem, o co z tym chodzi. Ostatnio często odwiedzam to miejsce, aby uczynić dzie- Ostatnio często odwiedzam to miejsce, aby uczyć dzieci śpiewu.
I've been visiting this place a lot lately to teach the children how to sing. Giving up one's sweet dreams takes resolve.
Rezygnacja ze słodkich marzeń wymaga determinacji, więc życzę sobie, aby muzyka mogła przynieść im ukojenie.
So it's my wish that music can bring them some solace.
Z upływem czasu zaczęłam zauważać, że jest coś coraz bardziej nie tak z Dreamflux Reef.
But as time passed, I started to notice something increasingly,
Hmm...
Slumber Nana Monkey?
Slumbernana Monkey?
as I expected.
Jak się spodziewałam, <laughs> zwróciłaś również na to uwagę.
It's come to your attention too.
Memoria w pobliżu mutowało, odkąd Slumbernana Monkey zyskało popularność.
The Memoria nearby has been mutating ever since Slumber Nana Monkey gained popularity. Even though the noise doesn't cause any tangible impact, it leaves me feeling awfully drained every time I use the power of harmony for tuning.
Mimo że hałas nie powoduje żadnego namacalnego wpływu, za każdym razem, gdy używam mocy Harmonii do strojenia, czuję się strasznie wyczerpana. Nie potrafię tego wyjaśnić.
I, other than that, I also paid a visit to the Slumber Nana Association.
Oprócz tego odwiedziłam także stowarzyszenie Slumbernana.
I swung by that place too.
O, też tam wpadłem. Pozwolili ci się zapisać?
They let you join up?
They didn't, unfortunately.
Niestety, nie zrobili tego. Każdy, kto chce zostać członkiem Slumbernana Association, musi przejść uciążliwe procedury wstępne, zanim będzie mógł zostać jednym z nich.
Anyone who wishes to become part of the Slumber Nana Association must undergo onerous entrance procedures. Besides, even if I did succeed in infiltrating them, I would stand out too much.
Poza tym, nawet gdybym zdołała ich zinfiltrować, to za bardzo bym się wyróżniała. Bardziej sensowne jest dla mnie skupienie się na badaniu tego szumu.
It makes more sense for me to focus on...
Więc ty też nie zdałaś testu, co?
So you didn't pass the test either, huh?
Cóż, nie zmienię faktu, że nadal muszę się tam dostać, w ten czy inny sposób.
Don't change the fact that I still gotta get in one way or another.
Masz jakieś błyskotliwe pomysły?
Got any bright ideas?
I can offer a few ideas on places you can make inquiries at.
Mogę podać kilka pomysłów na miejsca, w które możesz zasięgnąć informacji, ale skąd ta nagłość?
But why the sudden... Is something going on in Penacony?
Czy coś się dzieje w Penacony? To długa historia.
Long story.
Opowiem ci, jak tylko będę miał więcej konkretnych szczegółów.
I'll fill you in once I have more concrete details.
Ale najpierw muszę zdać ten egzamin wstępny za wszelką cenę.
First,
Ech, mam zapytać, mówisz?
making inquiries, you say?
Niezły pomysł. I do cholerki, czemu nie mógłbym być wielkim fanem Slumbernana Monkey?
Not a bad idea. Heck, I, why couldn't I be a fan of Slumber Nana Monkey?
Twardziele odkrywają swoją miękką stronę, są teraz na topie.
Their soft side are a thing these days.
Twardziele odkrywające swoją miękką stronę są teraz na topie. I nie ukrywam, że absolutnie podoba mi się ten jego żarcik na końcu. Jeśli wszystko inne zawiedzie, mam łatwiejsze rozwiązanie.
I got an easier solution to fall back on.
Mogę po prostu pożyczyć kartę członkowską od tych małych głupków, którzy wcześniej walczyli o terytorium.
I can just borrow a membership card from those little fudgeheads scrapping over turf.
Easy peasy, łatwizna.
Easy peasy.
No i ogólnie tutaj mamy dwie ścieżki do wyboru. Albo zdać egzamin i wcześniej musimy popytać ludzi, jakie były pytania, jakie są odpowiedzi i tak dalej na temat klubu. Albo druga ciekawsza opcja, czyli wy ukraść kartę jakiemuś już członkowi. No i ogólnie chciałabym wybrać drugą opcję, ponieważ wydaje mi się ciekawsza. I tak jak widzicie, tutaj są trzy rzeczy do zrobienia, jeżeli chcielibyście zdać egzamin. A ten wybranie tej opcji z kradzieżą karty jest niepokazane tutaj na mapie i trzeba podejść tutaj do tego niemiłego typka. Już niedługo, już niedługo.
Soon, soon.
Wszystko będzie już niedługo.
Everything will be set up real soon.
Zapraszamy na Slumbernana Avenue po więcej zabawy już jutro.
We welcome you to visit Slumbernana Avenue again for more fun. No!
Nie, mylisz się czy coś?
You mistaken or something?
Przychodzisz do mnie i mówisz mi, żebym czuł się jak u siebie?
Coming to my place and then telling me to make myself at home. Who made you owner of this place?
Kto uczynił cię właścicielem tego miejsca?
Is this...
Czy to jest... No cóż, no cóż, w końcu znalazłem tych małych durni.
Well, well, finally found these little fudgeheads.
I spójrz na to, oni po prostu nie wiedzą, kiedy przestać.
Would you look at that? They just don't know when to...
Ah, are they the association members going around promoting Slumber Nana Monkey?
A, czy to są członkowie stowarzyszenia, którzy chodzą i promują Slumber Monkey? To znaczy...
And that means...
Yep.
Tak? Hej, jesteśmy całkiem dobrymi partnerami, co?
Hey, we make pretty good partners.
Uwielbiam sam fakt, że on to do niej powiedział, że są partnerami. Rzeczywiście. Musimy tylko ich wybadać, no i...
We need only find them out and...
Hey!
Hej, spójrzcie tutaj! Skurczy nóżki!
Little fudgers.
Hm, jaki ten, jaki wkurzony. Trochę wolno się uszysz, co?
A little slow on the uptake, eh? I'm picking a fight here, partner.
Zamierzam zrobić tutaj bitkę, partnerze. Kurde, czyli serio. Mm. Głośno, co?
Loud, huh?
Jak podobał ci się ten dźwięk?
How's that for sounding loud?
Ah.
<laughs> Ona nie wie, jak to skomentować.
Uh, my apologies.
Przepraszam, panie Boothill. W przyszłości będę rzadziej używała figur retorycznych.
I'll cut back on figures of speech in the future, Mister Boothill.
Nie, czekaj, a kim ty do cholery jesteś? Trzeba szanować cudze terytorium, słyszysz?
You need to respect other folks' turf. Yeah, now listen up.
Słuchaj, zdejmę pasek i powieszę go tutaj.
I'm gonna take off my belt and hang it up here.
Potem zadam kilka pytań, a ty odpowiesz na każde z nich.
After that, I'll ask a few questions. Your belt?
Twój pasek?
Don't mistake me for a fudging saint now.
Nie myl mnie teraz z jakimś piernikowatym świętym, ty skurczysynku.
Something nice lady, horn interrogator partner.
Nie jestem żadnym żółtodziobem, partnerze. Ten pas jest tu po to, żeby tylko szare myszki takie jak ty mogły się przeczołgać i powiesić, kiedy nie będą mogły już tego znieść.
Belt is put here so that ash bowl self can't take no
O Jezu.
more. What can I do for you?
Co mogę dla ciebie zrobić? Ha! Widzę, że w końcu nauczyłeś się manier.
I see you finally learned some manners.
Teraz pokaż mi swój identyfikator Slumbernana Association.
Now, show me your Slumber Nana.
Bez żadnego oporu mężczyzna zaczął przeszukiwać swoje kieszenie.
Proszę, weź to! Nie mów mi, czy to Assassinata cię tutaj ze mną wysłał?
Rack your brain all you want, but you word
Wysilaj mózg ile chcesz, ale nie wyciągniesz ode mnie ani słowa. A teraz spadaj.
Scram.
No. I w ten sposób zdobyliśmy kartę. O kurde, to był achievement? Jestem ciekawa, czy był drugi, jeżeli zdobyliśmy normalnie kartę. Okej. <laughs> Okej, czyli wybraliśmy tą ugradzenie dokumentów, tą gorszą, bardziej złą ścieżkę. Podoba mi się ten achievement. Cieszę się, że to wybrałam.
Huh?
Co?
Do you need something else?
Potrzebujesz czegoś jeszcze? Przyniosłem kartę członkowską.
Hmm.
O, i nie byle jaką. Zobaczmy.
Denisova one two four.
Denisowa sto dwadzieścia cztery. Panie, e, Catherine Marta?
Mister Uh, Catherine Marta?
E, to ja, partnerze.
That's me, partner.
Masz jakiś problem?
Got a problem?
Nie, nie, wcale nie.
No, no, not at all. <laughs> I've heard that your name and assertive demeanor are quite the juxtaposition, and it looks like there's truth to these stories indeed.
E, słyszałam, że twoje imię i stanowcze zachowanie to całkiem niezłe zestawienie. I wygląda na to, że w tych historiach jest ziarno prawdy.
Now, if you'll follow me.
A teraz, jeśli zechcesz, to podążaj za mną, proszę.
Let's see what those troublemakers are capable
No to chodźmy, partnerko. Czas zobaczyć, do czego są zdolni ci awanturnicy.
I'm afraid it won't be wise for us to continue our investigations together, Mister Boothill.
Obawiam się, że nie byłoby mądrze kontynuować nasze śledztwo razem, panie Boothill.
of. What do you mean?
Co masz na myśli?
If you're hoping to keep a low profile, my presence will only be a burden, Mister Boothill.
Jeśli chce pan pozostać niezauważonym, moja obecność będzie dla pana tylko obciążeniem, panie Boothill. Ponadto, jeśli zamierzasz zastosować pewne środki do zrobienia czegoś, to lepiej będzie, jeśli mnie nie będzie przy tym w pobliżu.
Moreover, if you intend to employ certain means of doing things, it'll be for the better if I'm not around.
Ojej, jak ona słodka. <laughs> I jak można się spodziewać po kimś na stanowisku władzy w rodzinie?
Did a warning see the power in the family?
Jesteś o wiele bystrzejsza niż się wydaje.
You're a lot sharper than you let on.
It's hard to tell what all of this is building toward.
Trudno powiedzieć, do czego to wszystko zmierza. Rozsądnie będzie, jeśli ktoś z nas zostanie na zewnątrz.
It'll be prudent for one of us to stay on. Huh.
Dziwne, są połączone, ale to miejsce...
Strange. They're linked, but this place...
Nie słyszę tutaj żadnego hałasu.
I don't...
Odpowiedź jest prosta.
The answer's simple. The gun may fire, but it's the bullet that does the killing.
Broń może wystrzelić, ale to kula zabija.
So, Mister Boothill, I'm familiar with the Galaxy Rangers and their exploits, as well as with the...
Więc, panie Boothill, znam Galaxy Rangers i ich wyczyny, a także istoty, które oni ścigają.
For you to stop here, something must be happening in Dreamflux Reef.
Skoro tutaj się zatrzymujesz, coś musi się dziać w Dreamflux Reef.
<laughs> Don't be a stranger.
Hej, ale nie dystansuj się tak jak do obcego. Możesz po prostu mówić do mnie partnerze, okej?
You can just call me partner. Yeah. <sighs> Monkeys.
Małpy.
Monkeys.
Małpy i więcej małp.
Monkeys.
Wszystkie te...
They're all little fudging.
Wszystkie te pierniczone małpeczki. Zły ninja Osaru, ten cholerny popierniczeniec.
Evil Ninja Osaru, that dumb little fudger.
To widok zbyt znajomy, by czuć się komfortowo.
This is way too familiar a sight for comfort.
Lepiej, żeby sprawy nie potoczyły się tak, jak Rappa się obawiała.
Things better not turn out.
Jasne, zostawię to tobie.
Well, I'll leave things out here to you then.
Ach, dzięki za dotychczasową pomoc. Jesteś zbyt miły.
You're too kind.
Zamiast tego powinnam ci ja podziękować.
I should be thanking you instead.
Masz moją wdzięczność za zaoferowanie swojej pomocy, panie Boothill.
You have my gratitude for offering your assistance, Mister Boothill.
Rzeczywiście, jesteś godny miana Galaxy Ranger.
You live up to the name, Of a
To...
This ain't my turf.
<laughs> To nie moja działka, więc pozwól, że wyjaśnię tylko parę spraw.
So let me just make some things clear.
Nie obchodzi mnie, czy ludzie czynią dobro, czy zło.
I don't give a rat's behind about people doing good
Cokolwiek ma się wydarzyć w tym małym klubie, pełnych orzeszków zamiast mózgów, niczym nie różni się od tego, co zwykle robię gdzieś indziej.
Club full of sugar brains is no different from the usual stuff I do elsewhere.
Nie będzie pięknie, ale sprawiedliwości stanie się zadość, a to jest dla mnie najważniejsze.
Things ain't gonna be pretty, but justice will be served. That's all.
I see.
Rozumiem. W takim razie życzę ci powodzenia.
Then I wish you all the best.
Co do mnie, spróbuję znaleźć źródło tego hałasu.
As for me, I will try to trace the noise to its source.
Zobaczymy się później, panie Boothill.
We'll see each other again later.
Fudge me.
Niech to szlag. W tym miejscu nie ma nic dziwnego.
There ain't nothing strange about this place at all.
Te popiela... Te szare myszki są serio niezłe.
These ash cats are good. Hmm.
Hmm, to było szybkie.
That was quick.
No cóż, posmaruj mi banana masłem i nazwij mnie ciasteczkiem?
Well, butter my banana and call me a biscuit.
Zaczynamy rytuał inicjacji członkowskiej już tak wcześnie?
We kicking off the... Ah, bring it on, baby.
No to dawaj, kochaniutki.
One ninja's more than enough for this game of infiltration.
Jeden ninja to więcej niż wystarczająco do tej gry infiltracji.
Banana.
Co do bananów, czy to ja?
Is that...
Ojej, banie mu poryło. E, czekaj! E, czy konsekwencje opuszczania jednych zajęć są aż tak poważne?
Are the consequences of one class that serious?
Dobra, i ogólnie tutaj zakończy się questik, więc mam dla was ciekawostkę. Nazwa tej misji, czyli Reservoir Monkeys, nawiązuje do filmu o dosyć zbliżonym tytule z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego Reservoir Dogs. My mieliśmy Wściekłe małpy, a w oryginale filmu, jeżeli chcielibyśmy go przetłumaczyć, to były Wściekłe psy. I zmieniamy perspektywę. Wcześniej w Cosmic Ninjutsu Inscriptions.
To defeat evil ninja Osaru, this girl has become the successor to the dazzling ninjutsu, adopting the code name of Rappa.
Aby pokonać złego ninja Osaru, ta dziewczyna stała się następczynią oszałamiającego ninjutsu, przyjmując pseudonim Rappa i rozpoczynając trening pod okiem mistrza Kuczy.
She began training under Ma- To help Rappa master the secrets of the ninja arts, Master Kucha subjected her to harsh trials.
Aby pomóc Rappie opanować sekrety sztuk walki ninja, mistrz Kucha podał ją surowym próbom. A Rappa w swoim dążeniu do wyzwolenia stolicy ninja z ciemności z determinacją zniosła każdy test.
And Rappa, in her quest to liberate the ninja capital from darkness, determinedly endured every t- Master Kucha is aware that Rappa is maturing into a true ninja, and her destined mission will soon unfold.
Mistrz Kucha zdał sobie sprawę, że Rappa dojrzewa do stania się prawdziwym ninja, a jej przeznaczona misja wkrótce się spełni. sześćdziesiąty pierwszy rok ery ninja, olśniewający dojo, stolica ninja.
Ninja inicjuje Rappa.
Ninja Initiate Rappa.
Tak, mistrzu. Trenowałaś pod moim okiem przez pięć lat.
You've trained under me for five years.
Po rygorystycznych testach oraz próbach opanowałaś setki technik sztuki ninja.
After rigorous tests and trials, you've mastered hundreds of ninja techniques. I hereby bestow upon you the title of Dazzling Ninja, entrusting you to be my weapon to defeat the evil ninja.
Niniejszym obdarzam cię tytułem Dazzling Ninja, powierzając ci rolę mojej broni w pokonaniu złych ninja i w poprowadzeniu stolicy ninja ku przyszłości.
Thank you, Master Kucha.
Dziękuję, mistrzu Kucha. To dla mnie największy zaszczyt.
This is my greatest honor.
Take this scroll with you, for within its pages lie the secrets of dazzling.
Zabierz zwój ze sobą, bo na jego stronach kryją się sekrety Dazzling Ninjutsu. Rzuci on blask, który sprawi, że diablice będą się bać i zniszczy skomplikowane matryce złego ninja.
It shall cast a brilliant, make fiendlings fear, and destroy the evil ninjas. Paint it throughout the ninja capital.
Namaluj to w całej stolicy ninja.
Banish the shadows with ink, and raise the banner against.
Wygnaj cień atramentem i podnieś sztandar przeciwko złu. Co powinnam namalować? Nie wiem, mój uczniu.
I do not know. You may paint anything that you wish.
Możesz namalować cokolwiek zechcesz. To twoje własne ninjutsu.
This is your own ninjutsu. So, the decision is yours to make.
Decyzja więc należy do ciebie. Jakiś czas temu.
Uh, baseballer!
Silus!
Baseball bat ninja!
Silus!
Old friend! Dear!
Ej, nie wiem, czy słyszeliście, w razie czego powtórzę wam te dialogi, bo tutaj March nas wołała, ale nie, ani po imieniu, yy, no wiadomo, że nie po tym naszym, co wpisaliśmy, ani, ani nie mówiła do nas Silus, ani friend, tylko używała yy, kilku różnych słówek, żeby nas obudzić.
Uh, baseballer! Uh, baseball bat ninja! Old friend! Dear!
No, słodkie.
Uh, stay awake!
Zostań z nami! Nie zasypiaj!
Don't fall asleep!
Nadal nie możemy się skontaktować z Boothillem.
We still can't reach Boothill.
Czy uważasz, że możemy zaufać Rappie?
Do you think we can trust Rappa?
Ej, ale mega mi się podoba, że ona siedzi na, yy, na ławce, tak jak dziewczyny często robiły w szkole. Takie mega dziewczęce.
This might sound rude, but the only proof of her being a ranger is her peculiar behavior.
Może to zabrzmieć niegrzecznie, ale jedynym dowodem na to, że jest ona Galaxy Ranger, jest jej dziwne zachowanie. Ale jej obawy są uzasadnione.
Concerns are valid.
Ja również uważam, że nagła obsesja na punkcie małp jest raczej niezwykła.
I also find the sudden obsession with monkeys to be rather, uh...
Come to think of it, ever since we arrived here, the presence of that little monkey has been making me feel a little un-
Kiedy tak o tym myślę, odkąd tutaj przybyliśmy, obecność tej małej małpki sprawia, że czuję się trochę nieswojo. No i dziekan przebrał się za małpę.
Let's go and take a look at the classes, shall we?
Chodźmy i przyjrzyjmy się może klasom, co?
Uh-huh.
Co? Myślałam, że wszystkie zajęcia zostały już odwołane.
I thought all classes were canceled.
A Dreamweaving class will start soon at Dreamweaver Academy.
Zajęcia Dreamweaving rozpoczną się wkrótce w Dreamweaver Academy.
It's more part of the anniversary celebrations than it is a regular class.
To bardziej część obchodów rocznicowych niż regularne zajęcia. A wzrost popularności Slumber Nana Monkey wydaje się dość nienaturalny.
Slumber Nana Monkey's rise in popularity seems quite unnatural.
Jeśli ktoś miesza rzeczy za kulisami, musimy uważnie obserwować działania katedry nauczycielskiej.
If someone is stirring things up behind the scenes,
Jasne, prędzej czy później tak musimy uczęszczać na zajęcia.
Sure. We have to attend classes sooner or later anyway.
Zajęcia Dreamweaving są w Stage Plaza.
Dreamweaving classes at the Stage Plaza.
Chodźmy to zobaczyć.
Let's go take a look.
Well, look!
O, spójrzcie!
Rappa's here too!
Tu jest Rappa!
Looks like she's thinking along the same lines as us.
Wygląda na to, że myśli podobnie co my. Mylisz się! Całkowicie się mylisz! Małpka Slumbernana nie jest w żadnym wypadku zwykłą postacią z kreskówki. O Boże, tylko znowu nie małpy. Sny są płótnem podświadomości. W jej obrębie nawet banan może przenieść skomplikowane emocje, nie wspominając o małpce Slumbernana, którą uwielbiają niezliczone Ripe Bananas.
Yo! Baseball Bat Ninja!
Yo, Baseball Bat Ninja!
Ninja Ruri!
Ninja Ruri, Ninja Hiryu.
Ninja Hiryu!
Dazzling Ninja wita każdego obecnego ninja. Ta czynność wydaje się zbędna, ale jest to uprzejmość, której ninja nie może zignorować. Nie musisz witać się z każdym indywidualnie.
Uh, you don't need to individually greet everyone.
Czy pani również przyszła na zajęcia, panno Rappa?
So, are you also here for the class, Miss Rappa? Certainly.
Oczywiście, wielcy ninja myślą podobnie.
Great ninjas think alike.
Te klasowe dojo wydaje się podejrzane.
Dojo seems shady.
Mieszkają w nim łotry.
Harbors feelings.
Zachowajcie ostrożność, towarzysze ninja.
Exercise caution, fellow ninja warriors.
Wygląda na to, że mamy wszystkich. Dobra, przejdźmy od razu do naszych Banana Academics. Dreamweaving Banana Advisor kołysze głową. Dzwoni dzwonek klasowy, przyciągając wszystkich uczniów. Dzisiejsza sesja dotyczy dekorowania kampusu według własnego uznania. Oto jedna z nich. Banana Advisor rozdaje uczniom puszkę farby w sprayu, ale w ogóle nie czuć jej ciężaru, jakby była pusta. Materiały, z których składa się Dreamscape, są zupełnie inne od tych w rzeczywistości, a te same teorie dotyczą Dreamweaving. To, co trzymasz, to barwnik memetyczny, który powstaje z memoria. Udekorujmy tę ścianę motywem przewodnim. Będzie nasza ulubiona małpka, małpka Slumbernana.
Uh, so, this class is about painting?
Czy te zajęcia dotyczą malarstwa? Nie, nie. Dreamweaving jest zupełnie inny od malowania. Pokażę ci. Bana... Dreamweaver Banana Advisor podnosi puszkę ze sprayem, a kolorowe krople tuszu rozpryskują się.
Oh, how did you paint that so quickly?
Kolorowy tusz wydaje się ożywać, spływać, wzbierać się i mieszać się na ścianie, tworząc ciągle zmieniające się obrazy.
It's like magic.
Ach, jak to szybko namalowałeś! To jak magia! Uspokój swój umysł, wyobraź sobie, co chcesz stworzyć, skieruj swoje emocje, aby rezonowały z materiałami i tada! Już! Twoja wyobraźnia ożyje we śnie. To jest Dreamweaving, bana!
I see.
Rozumiem, bana.
<laughs> But...
March? Bana?
Uh, uh...
Ech.
Hmm?
Bana, bana, nie martw się. Barwnik memiczny może wpływać na emocje widzów. Wygląda na to, że ten obraz pomógł ci lepiej zrozumieć. Ach, no to wszystko. To na tyle w mojej demonstracji. Kto chciałby spróbować następny?
What is happening?
Co się dzieje? Moje usta działały jak autopilot.
My mouth was running on autopilot.
Ta klasa zdecydowanie wydaje się podejrzana.
Class definitely seems fishy.
I'll go and investigate.
Pójdę i sprawdzę to.
Uh, but you'd draw too much attention if you started speaking Bananese too, Dan Heng.
Mm, ale przyciągnąłbyś zbyt wiele uwagi, gdybyś zaczął mówić po bananajsku, Dan Han. Co powiecie na to, żeby Silus tam poszedł?
Uh, we're not usually that serious, so even if we mess up, it won't stand out too much.
I może ja? Zwykle nie jesteśmy aż tak poważni, więc nawet jeśli coś spieprzymy, no to nie będzie aż to tak widoczne. No to lećmy.
Great, let's head out.
Świetnie, ruszajmy.
Sir, we would like to try.
Banana Advisor, chętnie spróbujemy.
Me, me too.
I, i, i ja też. Świetnie! Wszyscy możecie tutaj podejść. Ci, którzy się wyróżniają, mogą nawet zdobyć punkty i kasę. Bana! No dobra, to będziemy malować. Dawaj, Blady, zrób tam. Namaluj coś. Tu? Tak, dobrze. Ta nieskazitelna ściana ma się zmienić, przyjmując twoje kolory. Sama myśl sprawia, że twoja mała dłoń ściskająca wymarzoną farbę drży z podniecenia. To będzie arcydzieło, które odmieni Paperfold University. Aby mieć pewność, że nie będziesz żałować swojej mdło... młodości, musisz starannie zaplanować treść tego obrazu. Od schematów, kolorów do kompozycji, od całości do najmniejszego szczegółu, od koncepcji do projektu. Zasługuje nie tylko na godzinę systemową, nie, tylko na cały dzień, ale cały rok skrupulatywnego dopracowywania. Zostaw swój ślad w historii sztuki i snów. Spiesz się, nie ociągaj się, bo zajęcia się skończą. Bana! Niestety ten nieświadomy małpiszon przerwał twoje marzenia, ale przypomniał ci o jednej rzeczy. Czas jest zawsze najcenniejszym zasobem w kreacji. Zamknij oczy i zacznij medytować zgodnie z instrukcjami Banana Advisor.
First, calm your mind.
Najpierw uspokój swój umysł. Pomyśl o rzeczach, które przynoszą ci spokój. Dobra, wybieram opcję drugie, jako że mieszkam nad morzem, to wybieram to. Wyobraź sobie piękną plażę. Wspominasz minione wakacje na plaży. Szum fal, zagłuszający hałas, mewy krążące nad głową, promienie słońca ogrzewające twoją skórę i znajomy przyjaciel, który często, który częstuje cię napojem kokosowym. Poczekaj, nigdy nie byłeś na plaży. Skąd wzięło się to wspomnienie?
Then, visualize what you want to create.
Następnie wyobraź sobie, co chcesz stworzyć. Banana Advisor wymaga Slum Banana Monkey, ale czy naprawdę musisz się do tego stosować co do joty?
Z jakiegoś powodu twój głos wątpliwości zagłusza bananogadanie małej małpki. Wyglądało to na wolę samej puszki z farbą. Dźwięki małpki wciąż rozbrzmiewa w twoich uszach, a w twoim umyśle zaczynają pojawiać się obrazy małej małpki. Teraz nie ma wyboru. Wygląda na to, że twój piękny obraz będzie musiał przedstawiać małpę. Nie! Nie poddawaj się jej! To jest tajemniczy kosz na śmieci, któremu kiedyś pomagałeś. To... to szatana! Ujerzmiła tą małą małpkę!
Long time no see, Owl.
Dawno się nie widzieliśmy, przybyszu.
You are our clan's savior and the king hunter who took away the trash.
Jesteś zbawcą naszego klanu i królestwem łowów, który zabrał nasze śmieci.
How could you give in now?
Jak mogłeś się temu teraz poddać? Ba! Banana! Zamknij się, małą małpko z innej krainy.
Monkey from another land. You can't just break our destined chain so easily.
Nie możesz po prostu tak łatwo zerwać naszego przeznaczonego łańcucha. Moc kosza na śmieci i małpy walczy i łączy się w tobie, ostatecznie kierując się do farby na twoich palcach. Zapachy bananów i śmieci przeplatają się w twoich nozdrzach, podczas gdy w twoim umyśle pojawiają się dwa odrębne obrazy. Na koniec skieruj swoje emocje tak, aby rezonowały z materiałami.
Lastly, channel your emotions to resonate with the materials.
Wszystko gotowe! Pokaż swój talent i uwolnij się na płótnie tej ściany. O Jezu, boję się. Ale rzecz biorąc, ten obraz zrobimy już w następnym odcinku, ponieważ mniej więcej tutaj powinien być już koniec. Dajcie mi znać, co wy myślicie na temat, nie wiem, śledztwa Robin i Boothilla, bo wydaje mi się, że to było aktualnie w tym odcinku najważniejsze. Oczy mi się rozjeżdżają, jak zaczynam czytać tą fabułę. Po prostu mam takiego zeza fabularnego, jak myślę o tych małpach, też lobotomię mi ktoś robi, robiąc tego questa. E, pozdrawiam Hiro, który ciągle mówi, że ma lobotomię. Po tym questie szczególnie. E, anyway, dajcie mi znać, co wy myślicie na temat śledztwa Boothilla oraz Robin. Czy wy wybraliście zdanie testu, czy może raczej kradzież karty? Będę wdzięczna za lajki, komentarze i subskrypcje i do zobaczenia w następnych. Pa, pa! Jezu, ale wjechałam w jego biodro! <laughs> Nie mogę, dobra, pa, pa!